4 kroki do sprawdzenia objawów raka piersi. Próbujesz dowiedzieć się, jak wcześnie wykryć raka piersi? Cóż, poza regularnymi wizytami u lekarza możesz również poddać się samobadaniu. Chodzi o to, że prosta czynność badania piersi może zwiększyć Twoje szanse na wczesne wykrycie raka, a to jest ogromnie ważne. Jak wiemy, rak we wczesnym stadium ma większe szanse na odpowiedź na leczenie niż ten, który rozwinął się głęboko w otaczających tkankach. Uwaga! Możesz nie być w stanie znaleźć wszystkich rodzajów raka poprzez samobadanie piersi, ale nadal ważne jest, aby zrobić pierwszy krok w jego wykryciu. Guz piersi jest możliwy do wykrycia podczas samobadania piersi w badaniu palpacyjnym wykonanym przez lekarza lub w badaniu obrazowym, mammografia, badanie USG, rezonans magnetyczny. Skupmy się jednak na samobadaniu piersi. Oto 4 kroki do sprawdzenia objawów raka piersi. Krok pierwszy. Na początek stań przed lustrem i oczywiście dobrze przyjrzyj się swoim piersiom. Upewnij się, że masz wyprostowane ramiona i oprzyj ramiona na biodrach. Czego szukać? Normalne piersi, zwykły rozmiar, kształt i kolor. Równo ukształtowane piersi, bez widocznych zniekształceń lub obrzęków. Znaki, że musisz iść do lekarza. Odwrócony sutek lub taki, który zmienił pozycję. Wybrzuszenie lub zmarszczenie skóry. Bolesność, zaczerwienienie, obrzęk lub wysypka. Krok drugi. W tym momencie podnieś ramiona i oczywiście poszukaj tych samych zmian na obu piersiach. Krok trzeci. Patrząc w lustro, sprawdź, czy z jednego lub obu brodawek nie wypływa płyn mleczny, wodnisty, żółtawy, a nawet krew. Krok czwarty. Teraz połóż się na plecach i prawą ręką poczuj lewą pierś i oczywiście lewą ręką poczuj prawą pierś. Używając opuszków palców dłoni, mocno dotknij piersi, trzymając palce płasko i razem. Wykonuj okrężne ruchy wokół całej piersi, od góry do dołu i z boku na bok. Zasadniczo zacznij od obojczyka do górnej części brzucha i od pachy do dekoltu, by mieć pewność, że zbadasz całą pierś.
Teraz zacznij od brodawki i kontynuuj poruszanie się coraz większymi kręgami, aż dotkniesz zewnętrznej krawędzi piersi. Co więcej, możesz wybrać poruszanie palcami w górę i w dół pionowo w rzędach. Jeśli wolisz samo badanie w górę i w dół, będziesz w stanie wyczuć prawie każdą tkankę od przodu do tyłu piersi. Przez większą część takiego badania lekko uciskaj skórę i tkankę tuż pod nią. Użyj średniego nacisku, aby wyczuć tkankę na środku piersi. Następnie użyj silnego nacisku na głęboką tkankę z tyłu. W tym momencie powinnaś być w stanie poczuć łuk żebrowy. I to wszystko odnośnie samobadania piersi. Pamiętaj, by zwiększyć swoje szanse na wyrzucenie go ze swojego życia na dobre, dokonuj regularnych badań. Zaleca się wszystkim kobietom w przedziale wieku 20 do 40 samobadanie piersi co miesiąc i badanie palpacyjne piersi przez lekarza co 1 do 2 lat, 40 do 49 lat samobadanie piersi co miesiąc, badanie palpacyjne przez lekarza co rok, mammografia co 1 do 2 lat. Kobietom w wieku 50+ samobadanie piersi co miesiąc, badanie palpacyjne przez lekarza co rok, mammografia co rok. Pamiętaj o subskrypcji kanału, by regularnie dostawać powiadomienia odnośnie nowych filmów o Twoim zdrowiu i urodzie.